Witam was wszystkich. W dzisiejszym dniu będziemy zdrapywać sobie zdrapeczki za dwa zyla. Szybkie pięćdziesiąt. Za dwa zyla pensję. I dwie zdrape... O, nawet i trzy zdrapeczki mamy po złotóweczce. Słonia, czarnego kota i kółko krzyżyk. Była tam jeszcze wykupione losy dwa na minilotka, ale to już cyferki są. Na chybił trafił. Także przystępujemy do zdrapywania. Żono moja, poproszę cię o pieniążka jakiegoś. Może chcesz zdrapywać, bo jesteśmy może już bogaci. No drap, kociuś. W bonusie coś mamy? A, nie mamy niestety bonusu pięćdziesiąt złotych. Nie.
Wygrałeś dwa złote.
A wygraliśmy dwa złote?
No.
Wow! Super! <laughs> Jesteśmy już na zero. Póki co mamy dwójeczkę. No. Szybkie pięćdziesiąt jest dwa złote. Pensja. Aj, to bym chciał najbardziej. Czyli już nie ma trzech takich samych, czyli już nie wygrane jest. Bo żeby wygrać, muszą być trzy same takie cyfry. Jest trzy razy F F F. No, liczyłem na tą pensję. Tu mamy coś w kółku krzyżyku.
Nie.
Niestety nie. W czarnym kocie. Niestety nic. Ajajaj, ostatni lotek. Słonia mamy, jest! Mamy coś wygranego, proszę.
Jezu.
Ja, <laughs> jesteśmy bogaci o całą złotówkę. <laughs> Chociaż słonik i szybkie pięćdziesiąt nam tutaj dały łączną wygraną trzy złote, a zdrapek <coughs> kupiliśmy za łączną kwotę dwa, cztery, sześć, za siedem złotych, czyli jesteśmy jedynie pięć złotych w czekoladowym czymś.
Trzy złote.
Także pozdrawiam Was i zapraszam do kolejnego losowania zdrapek za może w tym tygodniu.
Wygrałeś coś?